Sprowadź z nami auto z USA. Na portalu www.bitusa.pl sam wybierasz i licytujesz w USA. Ponad 100 aut jest już na placu przy ulicy Warszawskiej 53 w Gręzowie, obok serwisu Scanii. Taniej nigdzie nie kupisz. Zapraszamy. Kadeci MKS Pogoń Siedlce wygrali 22-21 z Orkanem Sochaczew w meczu ostatniej tegorocznej kolejki Centralnej Ligi Kadetów.
Dzisiaj zagraliśmy naprawdę bardzo mocno w obronie i od tego zaczęliśmy mecz, gdzie broniliśmy naprawdę indywidualnie mocno i zespołowo i od tego wszystko się zaczęło, mocne szarże, później no, młyn bardzo mocno pracował, atak miał z czego grać, także no, dzisiaj nam naprawdę wyszedł ten mecz i tak chcieliśmy zagrać w poprzednich meczach, czegoś tam zawsze zabrakło, bo nie mieliśmy pełnego zestawienia zawodników w poprzednich meczach, dzisiaj byli wszyscy, którzy powinni zagrać, więc naprawdę no, ten mecz wyszedł nam koncertowo, można powiedzieć.
Szczególnie udana w wykonaniu pogonistów była pierwsza połowa, w której ofensywa była skuteczna, a defensywa niemal bezbłędna. Po pół godzinie gry było 17-7 dla Siedlczan. Orkan to jednak nieprzypadkowy lider rozgrywek, co udowodnił po przerwie. Rugbiści z Sochaczewa do ostatniej chwili dążyli do odwrócenia losów spotkania. Jednak pogoniści nie dali sobie wydrzeć zwycięstwa. Siedlczanie wygrali 22-21.
Bardzo dobry mecz. Od pierwszej minuty zagraliśmy twardo w obronie i w ataku. Pokazaliśmy, że niby ta Pogoń, która zawsze przegrywa z Sochaczewem, potrafi jednak się postawić mistrzowi Polski kilkukrotny. I zdarzały się błędy u nas, jak i u gości, ale graliśmy do końca twardo, punkty za punktami, no i doszliśmy do swego.
Pod koniec marca 2026 roku pogoniści rozpoczną zmagania w rundzie rewanżowej. Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z USA www.bitusa.pl. Sprowadź z naszą firmą auto z USA bitusa.pl.